Towarzysze, więc na początku chciałbym się podzielić smutną wiadomością dotyczącą mojego zdrowia. Mianowicie dopadła mnie klątwa Joe Bidena. Jeśli pamiętacie, to kilka dni temu naśmiewałem się z problemów gastrycznych amerykańskiego prezydenta i pech chciał, że towarzysz Michał także ma swoje problemy. Zaczęło się w sobotę wieczorem. Wczoraj w niedzielę było gorzej, a dzisiaj w poniedziałek to już była katastrofa. W dodatku pracuję, w dodatku jeszcze się przeziębiłem i nie mogę wziąć wolnego, gdyż akurat w tym tygodniu mam możliwość zgarnięcia premii za sobotę, za szósty dzień i ta premia za szósty dzień będzie tylko wtedy, jeśli będę pracował od poniedziałku do piątku. Więc trzeba tutaj być twardym i to jakoś znieść. No, jeszcze mój synek także choruje, to pewnie on przyniósł wirusy. Tak to jest, jak małe dzieci w żłobku. Jedne drugie zabierają zabawki, wszystko liżą, wszystko wkładają do buzi i później zarażają rodziców. Więc pewnie zastanawiacie się, po co ja mówię o mojej sraczce. W końcu to temat niesmaczny, temat obrzydliwy, a mi się wydaje, że moja sraczka jest dobrym wprowadzeniem do tematu dzisiejszego filmu, jakim jest wojna skłotów. Wojna skłotów. Tutaj w ostatni weekend doszło do wielkiej bitwy pomiędzy skłotem Przychodnia a skłotem Syrena i właśnie na ten temat kilka słów powiem. Więc może na początek kilka słów, co to w ogóle są skłoty. Więc skłoty są to takie właśnie miejsca przypominające troszkę średniowieczne zamki, gdzie właśnie mają właśnie koledzy swoją twierdzę, no i od czasu do czasu wychodzą z tej twierdzy, żeby właśnie dokonywać jakichś podbojów, rabunków, czy po prostu zaznaczyć swoje istnienie. Więc najbardziej znany skłot w Polsce to jest skłot Rozbrat, znany przede wszystkim z tego, że na ostatniej demonstracji poznańskiej z okazji Dnia Kobiet postanowili uczcić Dzień Kobiet bijąc kobiety należące do Czerwonego Frontu i ponieważ kilka dni przed tą demonstracją Czerwony Front, czyli trockiści, opublikowali na swojej stronie artykuł z okazji 100. rocznicy buntu w Kronsztadzie, stłumionego właśnie przez Trockiego, no to anarchiści z Rozbratu uznali, że muszą pomścić pomordowanych anarchistów z Kronsztadu, wyżywając się na kobietach. Więc tego to są typu środowiska. No, znane jest tak, że ostatnio Dość głośno było o tak zwanym skłocie Samowolka chyba, który to zasłynął z faktu, że przejęli działkę należącą do jakichś emerytów. No więc tutaj właśnie działalność skłoterska, anarchistyczna, która powinna się kojarzyć z jakimś takim właśnie buntem przeciwko potężnym deweloperom, potężnym korporacjom, potężnym burżujom. No, to oni okazali się dla kolegów z Samowolki zbyt potężni, ale można zawsze <laughs> jakoś wpieprzyć się na działkę emerytów. No, ci emeryci nie mają żadnych jakichś tam środków, żeby ich pogonić, więc oni tutaj dzielnie, buntowniczo, anarchistycznie właśnie prowadzą tam swoją działalność skłoterską. No dobra, tyle jeśli chodzi o wstęp. Teraz tak, no mamy tutaj... Aha, no więc tutaj cytując Wieszcza, te wydarzenia, które miały miejsce kilka dni temu, znaczy w ten weekend właśnie, no to mógłbym powiedzieć, że to jest właśnie wojna skłotów, czyli ostatni zajazd na Wilczej. Jak widzicie, jest tutaj nawiązanie do Wieszcza, nawiązanie do Mickiewicza i nie jest to nawiązanie przypadkowe, gdyż tutaj Adam Mickiewicz jest poetą cenionym na Białorusi. Na Białorusi się urodził, na Białorusi jest Muzeum Adama Mickiewicza i Adam Mickiewicz jest jednym z bohaterów Republiki Białoruś. No, mówię tutaj o Mickiewiczu ze względu na fakt, gdyż tutaj w centrum tego konfliktu jest jakiś Białorusin. Białorusin, który z tego co rozumiem uciekł przed krwawym reżimem Łukaszenki, tak jak Protasiewicz uciekł właśnie z Białorusi do Polski, myśląc, że w Polsce będzie super, że w Polsce będzie ta demokracja. No a okazuje się, że tutaj właśnie no, tego Białorusina nie lubią i go właśnie chcieli pobić. Od razu zaznaczam, że nie wiem dokładnie, co się tam wydarzyło. Czytałem kilka relacji, dostałem kilka relacji gdzieś tam z Facebooka, z różnych stron, więc jest jakiś taki właśnie chaos informacyjny i ogólnie to bym sprawę olał. Sprawę bym olał, ale ponieważ chyba skłot Rozbrat napisał, że właśnie w ramach tutaj walki o to, żeby nie ośmieszać ruchu anarchistycznego, to nie powinniśmy o tym mówić, najlepiej sprawę przemilczeć. To ja, idąc naprzeciw anarchistom z Rozbratu, właśnie będę tą sprawę nagłaśniał. Uważam, że świat ma prawo wiedzieć, świat ma prawo wiedzieć o tym, o tym właśnie, co ci anarchiści robią, ze względu na fakt, gdyż uważam, że po prostu no, No, są to wyjątkowe szkodniki, które kompromitują ideę buntu społecznego i wielu sensownych ludzi, którzy mogliby trafić do ruchu komunistycznego, no to niestety trafiają w tamte rewiry i później kończą jako jakoś tam zdemoralizowane żule. No. Ewentualnie napieprzają się między sobą właśnie. Więc tak, zanim się wypowiem co do treści, to chciałbym złożyć samokrytykę w imieniu towarzyszy prowadzących portal Odrodzenie Komunizmu. Towarzysze prowadzący portal Odrodzenie Komunizmu napisali kiedyś, że jeden tutaj z głównych bohaterów tego wczorajszego zajścia, czyli Margot i związany z nim właśnie kolektyw Stop Bzdurom, no to zebrał pieniądze, setki tysięcy złotych, które przeznaczył na pizzę i sushi. Więc składam samokrytykę, gdyż nie jest to do końca prawda. No, Margot kupił nie tylko sushi, nie tylko pizzę, ale także zakupiono wiatrówki i gaz bojowy i inny tego typu sprzęt, który właśnie no, został użyty w bratobójczej walce między anarchistami. Więc no dobra, więc tak, co tam się takiego wydarzyło? No z tego co rozumiem, to chodzi tutaj o sprawy transpłciowe, a dokładnie o to, że Białorusin przebywający na jakimś tam skłocie, już nie pamiętam czy to na tym, czy na tamtym, kto kogo zaatakował, kto się z kim pobił, no w każdym razie są dwa skłoty, jeden na ulicy Wilczej skłot Syrena, na którym zresztą byłem. Byłem na tym skłocie dwa razy. Za pierwszym razem byłem właśnie, no chyba to był rok 2013 lub 2014. Przyjechałem do Polski na kilka dni i mój brat, który właśnie wtedy kręcił się wokół skłotu Syrena, on tam miał takie próby chóru, który śpiewał piosenki koreańskie. To się nazywało Morze Krwi. Morze Krwi to była jakaś opera koreańska i oni to wystawiali na tej Syrenie. I mój brat mi powiedział, musisz koniecznie przyjść na próbę Morza Krwi. A ja mówię, nie mam czasu na bzdury, a tym bardziej nie będę chodził na jakichś tam anarchistów. No. Nie, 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 słuchaj, to jest dobra ekipa tego i przede wszystkim musisz zobaczyć nasz największy talent muzyczny, no, a ja mówię, a jaki talent muzyczny, o co chodzi? Odkryłem wielkiego tenora, który będzie nam śpiewał tutaj rewolucyjne koreańskie pieśni. To jest super głos Mateusz Cichocki. To więc pierwszy raz właśnie wtedy zobaczyłem Mateusza Cichockiego. Mateusza Cichockiego jak śpiewał pieśni koreańskie. No więc to był pierwszy raz, kiedy byłem na tym skłocie. No drugi raz byłem na skłocie chyba w roku 2016 na jakimś zebraniu po 1 maja, więc ja mniej więcej wiem o czym mówię i mniej więcej wiem, gdzie to jest. No tak, no więc Dobra, ale do rzeczy. Do rzeczy. Więc tam w centrum tej imprezy był jakiś Białorusin oskarżony o transfobię. Ja od razu muszę wam zaznaczyć, co to jest transfobia. Ja kiedyś myślałem, że transfobia polega na tym, że jest jakiś człowiek, który jest niemiły dla osoby, która ma, no właśnie tam dokonała korekty czy tam operacji zmiany płci. No, że tam, nie wiem, ją obraża, chodzi za nią, szkaluje, obraża, bije, nie wiem, rzuca kamieniami, tego typu rzeczy. No i oczywiście, no, przeciwko takiej transfobii towarzysz Michał protestuje, jakby gdzieś tam doszło do jakiejś parady z udziałem osób trans i ta parada zostałaby zaatakowana przez ludzi agresywnych, jak w Białymstoku, którzy by rzucali kamieniami, bili, to towarzysz Michał oczywiście na pewno moralnie stanąłby po stronie tych zaatakowanych osób transpłciowych. No niestety definicja transfobii jest troszkę inna. Definicja transfobii jest w tym momencie taka, że transfobia to jest wszystko to, że jeśli nie akceptujemy wszystkich postulatów ruchu trans, jeśli na przykład uważamy, że istnieje coś takiego jak biologia i w tej biologii są jakieś płci i że wyznacznikiem tam przynależności do tej czy innej płci są takie czy inne organy, narządy płciowe, no to jest mowa nienawiści, to jest transfobia i tak dalej, i tak dalej. No. Więc nagle przy tak rozszerzonej definicji transfobii, no wszyscy są transfobami, a już na pewno transfobem jest osoba, która uczy się języka, która słabo ten język zna i po prostu no, może nie do końca rozumieć niuanse języka polskiego. Więc ja zakładam, że no nie znam sprawy. Od razu mówię, że nie znam sprawy, więc to są wszystko spekulacje. No ale że przyjechał jakiś Białorusin, uciekł przed Łukaszenką rok temu, no i ponieważ dopiero co uczy się języka polskiego, no to tak się, no to tak, no właśnie, to mogło wyglądać w ten sposób. No. Ja бы хотел задать вопрос. Скажите, пожалуйста, в моей стране мне учили, что если есть человек, у которого есть киска, то это женщина. А если есть человек, у которого есть член, то это мужчина. Почему вы мне говорите, что на этого человека, у которого есть член, мне надо говорить, что это она, что это женщина? Я nie понимаю.
Ty nie понимаешь? Ty durak, ty transfob! I tak dalej, i tak dalej. Tak to mogło wyglądać. No w każdym razie, z tego co rozumiem, przyszli jedni gdzieś tam, przyszli do tych drugich, wyciągnęli tego biednego Białorusina, pobili go, obrazili, wyciągnęli coś tam. W dodatku później z tych relacji wynika, że zaczęli rzucać kamieniami w tą ekipę. Właśnie, to chyba Przychodnia zaatakowała Syrenę, więc oni zaczęli rzucać kamieniami w tą ekipę broniącą Białorusina i 90% tej ekipy broniącej Białorusina to były kobiety, więc tutaj mamy kilka faktów. No pierwszy fakt to jest no rasizm, no przemoc na tle narodowościowym, że wyżywanie się na człowieku, który słabo poznał język polski i ze względu na fakt, że nie zna języka polskiego, został oskarżony o transfobię. Spokojnie można to podłączyć pod jakąś tam właśnie sprawę, no, przemocy na tle narodowościowym. Druga sprawa, no to jest przemoc wobec kobiet, no bo tam z tego, co z tych relacji wynika, no to tam zaczęto rzucać kamieniami w kobiety. Trzecia rzecz, która jest skandalem, no to używanie narzędzi. Używanie narzędzi, no to, że tam właśnie użyto gazu bojowego, czy wiatrówki, czy coś tam, no to uważam, że jest to skandal, no. Że jeśli już odwołują się do jakiejś takiej właśnie tradycyjnej, średniowiecznej, takiego średniowiecznego kodeksu honorowego, to niech to przynajmniej będzie pojedynek honorowy między jednym jakimś przedstawicielem tego skłotu, drugiego ten, niech tutaj walczą, nie wiem, na pięści, na rękawice, czy na co tam, ale stosowanie wiatrówki i to jeszcze w stosunku do ludzi, którzy teoretycznie wyznają ten sam system wartości, bo z tego, co ja rozumiem, jedni i drudzy tam jakby są przekonani do tej ideologii anarchistycznej, do życia skłoterskiego, do grzebania na śmietnikach i jednym słowem wiele rzeczy ich łączy. No łączy ich także nienawiść wobec komunizmu, jakieś tam te różne rzeczy, więc no troszkę dziwne, śmieszne i chyba na tym zakończę. Chyba na tym zakończę apelem o wyjaśnienie sytuacji. Więc ja jako właśnie osoba, która gardzi zarówno jednym skłotem, jak i drugim skłotem, jestem idealną osobą jako mediator, jako pośrednik, ponieważ wy też pewnie mnie nienawidzicie, to możecie się zgłosić do towarzysza Michała i zorganizujemy właśnie taką kulturalną może rozmowę. Będę tutaj mediował między Syreną a Przychodnią. I no bo przemoc jest niedobra, no, zwłaszcza z udziałem jakiegoś tam gazu bojowego czy wiatrówki.
I chętnie też się dowiem właśnie, no, co tam dokładnie się stało, o co, po co, dlaczego i jakie są plany na przyszłość. No w każdym razie precz z cenzurą, precz tutaj z przemilczaniem. Rozbrat chce tą sprawę zamieść pod dywan, żeby o tym nie gadać, więc na złość Rozbratowi będziemy temat grzać. Każdy, kto ma na ten temat jakieś informacje, kto się tymi informacjami chce podzielić, niech wpisuje w komentarze, a może nawet o tym opowiedzieć. Możemy Cię zaprosić, czy to do kanału Odrodzenie Komunizmu. Jeśli komunizm to jest coś, co wywołuje u Ciebie ciarki na plecach, to możemy zaprosić do Radia Antykapitalistycznego, ewentualnie w jakieś inne miejsce. No w każdym razie, no podsumowując to wszystko, no żarty żartami, ale no ja rozumiem, że w momencie, kiedy jest taka no próżnia polityczna wynikająca z faktu, że nie istnieje realnie działający ruch komunistyczny, a równocześnie mamy do czynienia z kryzysem systemu kapitalistycznego, z kryzysem ekonomicznym, z kryzysem ideologicznym, że są ludzie, którzy gdzieś tam właśnie są no, wychowani w jakimś takim przekonaniu do buntu, do sprzeciwu wobec kapitalizmu i między innymi dlatego szukają jakichś przyjaciół czy współpracy na skłocie. Więc ja jakby do tych ludzi przede wszystkim adresuję te słowa, no, żebyśmy porozmawiali no, o komunizmie, no, bo tutaj często jest jakby jednym z zarzutów, głównym zarzutów przeciwko komunizmowi jest to, że w komunizmie jest państwo i to jest to złe, no. No dobra, no to jeśli mamy konflikt między dwoma osobami i te osoby zamierzają ten konflikt rozwiązać przy pomocy gazu czy wiatrówki albo po prostu nagiej przemocy, to ja już uważam, że lepiej, żeby istniało jakieś państwo, które właśnie na drodze sądowej, jakiejś polubownej będzie próbowało ten problem rozwiązać. No w każdym razie to, co cały ten epizod, który miał miejsce wczoraj, no to pomijając już fakt, że on się mógł bardzo źle skończyć, no to oczywiście jest to cios w plecy nie tylko dla squattersów, nie tylko dla anarchistów, ale dla różnych ludzi, którzy jakoś tam no, buntują się, starają się walczyć przeciwko systemowi kapitalistycznemu, no bo teraz oczywiście będzie nam przyklejona łatka, no właśnie, że no, kilku idiotów, którzy gdzieś tam na Wilczej sobie dali po gębach, no teraz będą stawiani jako właśnie taki No nie wiem, no, symbol śmiechu z całej radykalnej lewicy, no a my na to nie zasługujemy.